Już od samego początku w firmie staramy się specjalizować w sztucznej inteligencji. Po kilku latach analiz oraz ilości danych, które udało nam się zebrać, stworzyliśmy model, który pomaga nam w analizie decyzji kredytowej klienta. Na dzień dzisiejszy tą sztuczną inteligencję wykorzystujemy zarówno jakby w wycenach portfeli, jak i w procesie windykacji. Uważam, że to jest przyszłość i pozwala jakby wyeliminować czynnik ludzki wpływający na decyzję kredytową. Mam Bon to pomysł, który pojawił się w czasach pandemii. Chcieliśmy zwrócić uwagę lokalnej społeczności na problem przedsiębiorców. Dzięki temu stworzyliśmy platformę, która pozwoliła dodawać bony na usługi, które przedsiębiorcy wystawiali na tej platformie, a użytkownicy mogli kupować i wykorzystywać je teraz, kiedy już możemy wychodzić z domu.